Te figurki, jeżeli chcecie robot Policar, no to nie zamawiajcie tego, bo ponieważ przyjdzie wam podróba. Tak, ja to zamówiłem, przyszła mi zupełnie inne coś innego, podróba mi przyszła, więc już lepiej zamówcie. Już wam mówię, na przykład takie drogie, będziecie mieli chyba przynajmniej, nie wiem, czy to jest też oryginalne, bo tutaj mamy te same opinie, właśnie ja wam pokażę. Ja tutaj dałem swoją opinię o producencie. Nie, to jest to, tak, to jest podróba. To dostałem. Czajcie, że nie wiadomo czemu. I tutaj są same negatywne, aha, i na tego nie zwracajcie uwagi, bo u mnie rzeczywiście przyszła podróba. Nie wiem, jak będzie z na przykład takimi, jak na przykład to, co ja sobie zaznaczyłem, tym, no, nie wiem, jak będzie z tym, bo to może być oryginał, choć tańsze to jest podejrzane, ale tu nie mam, jak wchodzę na tą figurkę, to nie ma żadnych tych moich opinii. Więc chyba lepiej warto się skupić na takie coś. Aha, i tutaj macie dużo figurek do wyboru. Amber, Polly, Roy i dalej to ja nie wiem, bo... A tych to dwóch to ja trzech, czterech nie kojarzę. Bo i Roy tylko kojarzę, a tego raz, dwa, trzy, czterech nie kojarzę. Więc najlepiej... Aha, i macie tu od razu. No, nie wiem, czy to wam w tym oryginał, bo ciężko stwierdzić, wiecie, ale chyba w oryginał to przyjdzie, chociaż tutaj widzę podróbę.
No to se zjedz, a nie doprawić to.
To tak samo, no.
Wyjdź, kurwa, na róg, bo muszę, kurwa, naprawić.
Co ten odcinek była to postaram się was wszystkich. Tym producentem po pierwsze on jest popsuty.
Najpierw zjedz, to może ci ten.
On jest podróbą.
Dobra.
Pa.